Nawrocki, proszę Państwa, podeptał honor Polski. Nie dość, że podeptał, to jeszcze zbezcześcił pamięć naszych bohaterów. Co więcej, uczynił z Polski popychadło. Tak właśnie Kaczyński za pomocą Nawrockiego dopiął zabory Polski dogadane z Trumpem i z Putinem. Robert Cheda na kanale Jana Pińskiego. Witam Państwa, jestem oficerem Agencji Wywiadu w stanie spoczynku. I zaczniemy od uwagi. Proszę Państwa, wielokrotnie rozmawialiśmy o tym, że w kampanię wyborczą włączą się obce mocarstwa. Niejednokrotnie podkreślałem, że ten czas nadejdzie. Nadejdzie w związku z kampanią prezydencką i właśnie ten czas nadszedł. Polska, same wybory są atakowane zewnętrznie, atakują zarówno wrogowie, jak i Rosja, o czym świadczy alarm NASK-u i działania blokujące zagraniczne, czy też blokujące dywersyjne portale. Bo to, że NASK, jak ustalił, konta zostały założone w Polsce, nie świadczy w żadnym przypadku o tym, że nie zostały założone za rosyjskie pieniądze, ponieważ w ten sposób, atakując z Polski, Rosjanie uwiarygadniają ten swój dezinformacyjny przekaz. Ale atakują także fałszywi sojusznicy i od tego chciałbym zacząć. Wykorzystują moment napięcia społecznego Ukraińcy. Ukraińcy, którzy podjęli próbę dyskredytacji Donalda Tuska w drodze do Kijowa. Chodzi o ten oddzielny wagon, aby pokazać, że w ukraińskiej hierarchii ważności Polska jest mniej wartościowym partnerem od Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii. A w emocjach aż po tym wydarzeniu chciałoby się powiedzieć prosto w ukraińską twarz: wydalać. Ale tego nie zrobimy, bo w naszym interesie, naszym polskim interesie Jest przedłużać wojnę po to, aby zyskać dla Polski czas. Przedłużać rżnięcie Rosjan przez Ukraińców i odwrotnie. A oczywiście prowokacja odniosła pewien skutek ukraińska, bowiem od razu podchwycił ten temat kto? Kaczyński. Według dziadka z Żoliborza i przekazu Nawrockiego w kampanii wyborczej ta prowokacja jest dowodem, że Polska jest popychadłem Europy, Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii. Nie, to jest zawiść. Na Ukrainie, proszę Państwa, był Lech Kaczyński, który przy Jarosławie Kaczyńskim, jego bracie, jawi się olbrzymem. A samego Kaczyńskiego Jarosława na doczepkę do Ukrainy zabrał w 2022 roku Morawiecki, bo tak PiS robił z Jarusia, który przespał stan wojenny, wielkiego bohatera, co jechał z pomocą dla Ukrainy pod bombami, oczywiście w cudzysłowie. I pytanie, co Kaczyński zrobił wówczas w Kijowie dla Polski? Mniej niż zero. Pojechał na wycieczkę krajoznawczą, bo nikt nie chciał w Kijowie z nim gadać. Nawrockiego prawdopodobnie Ukraińcy nie wpuściliby na Ukrainę za antyukraińskość i prorosyjskość. Z Nawrockim jako szefem IPN-u Ukraińcy też nie chcieli gadać. Natomiast ta wizyta Tuska jest dowodem ogromnego patriotyzmu premiera polskiego, prawdziwego patrioty, bo Nawrocki z Kaczyńskim zapewne obraziliby się i podnieśli wrzask, że nie są odpowiednio honorowani przez Ukraińców. <clears throat> Natomiast Tusk mimo wszystko pojechał do Kijowa, bo rozumie i realizuje polski interes narodowy. A zagrzewanie Zełenskiego do stawiania oporu i przedłużania wojny, do stawiania oporu przed pokojem na niekorzystnych warunkach daje Polsce czas dyplomatyczny i militarny na wzmocnienie. I kto tu kim steruje? Zełenski złośliwością wobec Tuska, czy Tusk przedłużający rżnięcie ruskich? A poczekajmy jeszcze kilka lat, aż wyprzedzimy o 100 długości skorumpowaną Ukrainę i doszczętnie okradzioną przez własne elity.
Ukraina jest okradana przez złodziejskie elity, teraz od niedawna na spółkę z elitami Trumpa, z elitami MAGA. A przyznam się osobiście, że z polskiego punktu widzenia lepiej jest jednak mieć ukraińską kolonię Trumpa, a nie ukraińską kolonię Putina. A generalnie mówię o tym, bo tak wygląda los narodów, na czele których stoją pazerne, głupie elity, pazerni, głupi politycy, przywódcy. I wówczas albo ci przywódcy sprzedają kraj sami, a w obawie przed tym, że zostaną sprzedani przez innych, przez zewnętrzne siły, przez obce mocarstwa. I dlatego o tym mówię, że taki scenariusz właśnie przygotowuje dla Polski Nawrocki i jego właściciel Kaczyński, czyli generalnie PiS. I przechodząc do bezczeszczenia i podeptania naszej dumy narodowej i honoru przez Nawrockiego, trzeba to wyraźnie podkreślić. Nawrocki to zrobił i robi w dalszym ciągu. Ratując się przed skutkami złodziejskiej afery mieszkaniowej, sprowadził na pomoc kogo? Rumuna, egzotycznego faceta znikąd, margines polityczny Europy, który jak Stan Tymiński, jeśli Państwo pamiętają wybory na początku lat 90., to był taki człowieczek z neseserem. Margines taki jak obecnie niejaki Stanowski, który wypełzł na polską arenę polityczną. I gdyby nie polityka polityka głupoty, gdyby nie korupcja, to ten rumuński gość, odpowiednik PiSu, szefa PiSu i Nawrockiego, byłby w dalszym ciągu prezesem kanapowej partii, gdyby nie pazerne elity. Teraz jest rumuńskim Kaczyńskim i Nawrockim w jednej osobie, jakim, proszę Państwa, zdesperowanym trzeba być, jakim Przepraszam za wyrażenie, chamem trzeba być, żeby po sweet foci z Trumpem błagać o pomoc jakiegoś rumuńskiego faszystę. To jest właśnie podeptanie polskiego honoru i polskiej dumy. Wzywanie na pomoc obce siły. Każde, które zgodzą się ingerować w wyborach. Rumuni są na etapie Polski 2015 roku. Społeczeństwo dało się zmanipulować przez odpowiednika Kaczyńskiego, a jednocześnie przez ruską propagandę. To jest ta sytuacja, w której także dziś znajduje się Polska. A Rumuni wpadli w pułapkę populizmu nie z miłości do tego człowieka, który nazywa się Simion, tylko w proteście przeciwko postkomunistycznym partiom rządzącym Rumunią od 1989 roku. Simion to figurant przypadkowy, tak jak Nawrocki. To faszysta przedstawiający wyborcom wizję powszechnego szczęścia, zdrowia, bogactwa, czyli dla każdego coś miłego, ujętą w marzeniu o powrocie do Wielkiej Rumunii. I taką samą iluzję proponuje nam Kaczyński i Nawrocki po to, żeby dalej móc kraść, żeby uniknąć odpowiedzialności. To jest tak, dlaczego nazywam go faszystą? Kiedy Wielka Rumunia w szczytowym okresie II wojny światowej obejmowała okupowane tereny od Odessy po terytoria byłej Jugosławii. Dziś Simion widzi Rumunię zjednoczoną z Mołdawią, siłą oczywiście, zamachem stanu w Mołdawii. I to jest taki wytwór polityki historycznej. Polityki historycznej analogii PiSu, Bóg, honor, ojczyzna, wykreowanej przez mocarstwowe resentymenty i roszczenia terytorialne, proszę Państwa, wobec wszystkich sąsiadów. Tak Simion chce anektować, okupować terytoria wszystkich sąsiadów. To jest taki rumuński Nawrocki stworzony manipulacją, kłamstwem, takim, że podobnie jak polski PiS uzdrowi Rumunię. Rozprawi się z policją, pogna dotychczasowe elity i zapewniam, że skończy tak jak Kaczyński i Nawrocki jako szefowie mafii politycznej czy partyjnej. I W perspektywie międzynarodowej takie postępowanie wspiera rosyjską agresję na Ukrainę i Europie. Mówię o Simionie, ale mówię też o Nawrockim, mówię też o Kaczyńskim, bo Simion niczym nie odróżnia się od Kaczyńskiego, Orbana, liczy, że pożywi się trupem Ukrainy. A propos, Ukraińcy rozbili ostatnio siatkę węgierskich szpiegów, którzy przekazywali do Budapesztu informacje o nastrojach na Zakarpaciu, w obwodzie ukraińskim, o ruchach jednostek wojskowych, o ich lokalizacji. Orban zbiera dane albo do militarnej agresji Węgier na ukraińskie Zakarpacie, albo przekazuje takie dane Moskwie. I teraz porównajmy, wiedząc od Amerykanów, Kaczyński wiedział o wybuchu wojny na Ukrainie na kilkanaście tygodni wcześniej. A mimo tego planował wejście Wojska Polskiego, czy też z tego powodu planował wejście Wojska Polskiego, wkroczenie do Lwowa, na Wołyń i Podole. Zachował się jak hiena. PiS zachowywał się jak hiena. Czekał na resztki ze stołu Putina. Czyli Putin pokonuje Ukrainę, Kaczyński w tym czasie pod pretekstem pomocy wprowadza polską armię do zachodniej Ukrainy. Kaczyński nie różni się niczym od tego Simiona, a czekał jak hiena na śmierć Ukrainy, chciał poprowadzić polską armię do krwawego konfliktu, wciągnąć Polskę w wojnę. To akurat a propos tych twierdzeń, jakoby Tusk oszukiwał wszystkich i zamierza wysłać kontyngent polskich żołnierzy na Ukrainę. Nie, panie Kaczyński, to pan planował wciągnięcie Polski w wojnę i wysłanie polskich żołnierzy na Ukrainie. I pan to zrobił, bo przypominam, że Macierewicz z obecnym szefem sztabu generalnego, generałem Kukułą, ówczesnym dowódcą pułku komandosów z Lublińca, wysłał na Ukrainę jednostki polskie.
Nie na tyły, a na linię frontu. To była duża afera, wyciszona przez PiS, bo Amerykanie się wściekli. Biden był wściekły. Przepraszam, Trump był wściekły, a Amerykanie byli wściekli na to, co zrobił Macierewicz z Kaczyńskim wtedy. Kaczyński w okresie przygotowań bezpośrednich Putina do wojny nie zadbał, wiedząc o agresji już, o przygotowanie Polski do obrony. Jak zdrajca 6 grudnia 2021 roku, na 3 miesiące przed agresją, zwołał do Warszawy szczyt prawicy europejskiej z udziałem przedstawicieli tej samej partii, na której stoi Simion. Oni domykali prorosyjski zamach na NATO i Unię Europejską, na zamach na wschodnią flankę, bowiem gdyby nie wybory 15 października 2023 roku i odebranie władzy PiS, to na wschodniej flance mielibyśmy prorosyjską dziś Rumunię, Węgry, Słowację i prorosyjską Polskę. Te kraje zjednoczone antyukraińskością, z Nawrockim w roli prezydenta i Simionem w roli prezydenta, zjednoczone chęcią rozbiorów Ukrainy. Na zachodzie ich odpowiednicy z Hiszpanii, Francji i Niemiec też mieli przejąć władzę w imieniu europejskiej skrajnej prawicy, prorosyjskiej, agenturalnej. I gdyby PiS wygrał wybory 2023 roku, a Simion wygrałby teraz lub gdyby wygrał te wybory prezydenckie u nas Nawrocki, to plan był prosty. Przejęcie razem z zachodnimi populistami i skrajną prawicą Parlamentu Europejskiego, przejęcie władzy w Unii Europejskiej i zniszczenie Unii Europejskiej, bo mieliby populiści i prawicowcy typu Nawrocki, Kaczyński przewagę głosów, przewagę posłów, oni by rządzili Europą. I to byłby upadek Europy, upadek europejskiego komponentu NATO, a że geopolityczna sytuacja, geopolityka nie znosi próżni siły, to Rosja wchodziłaby już teraz do Polski jak nóż w masło. Wszystko to się rypnęło 15 października 2023 roku. Koalicja Demokratyczna, rząd Tuska, Polska tak naprawdę ocaliły Unię Europejską, całą Europę, ale przede wszystkim Polskę przed Putinem. A taki kolejny cud nad Wisłą, tym razem cud Tuska. I dziś z nadzieją na wygraną Nawrockiego odżyły te plany Kaczyńskiego i plany Moskwy, plany na zniszczenie Europy. Kluczem jest zwycięstwo Nawrockiego. On zrobi wszystko, żeby przyspieszyć wybory, żeby zniszczyć rząd Tuska, odsunąć od władzy. I stąd wizyta i poparcie, wezwanie na pomoc rumuńskiego odpowiednika PiSu, rumuńskiego odpowiednika Nawrockiego. I to okrywa Nawrockiego hańbą, hańbą zdrady, hańbą targowicy. Tak Nawrocki razem z rumuńskim gościem i z Donaldem Trumpem i z Putinem niszczy poczucie polskiego honoru i dumy narodowej. Wystawia Nawrocki tym samym Polskę na sprzedaż. Targuje się naszymi interesami bezpieczeństwa, interesami narodowymi, bo tym dla Polski w historii zawsze kończyła się obca interwencja w wewnętrzne sprawy Trumpa, Simiona, Putina. A ingerencja, ściągnięcie na pomoc raczej zagranicznych polityków, zagranicznych nacisków przez Nawrockiego to jest podeptanie naszego honoru. Uczynienie z Polski popychadła jakichś obcych, zewnętrznych sił. Rozumiem jedno, proszę Państwa, z historii wiemy, że polscy magnaci mieli hajduków, takich zbrojnych pachołków, Wołochów, czyli historycznie Rumunów, mieszkańców Wałachii, Rumunii. Ale to była najemna służba, proszę Państwa, polskich arystokratów. Gdzie ten Nawrocki ma honor, żeby teraz wzywać hajduków, żeby wzywać Wałachów na pomoc?
Jeszcze w dodatku Nawrocki bezcześci w kampanii pamięć polskich bohaterów, żołnierzy bijących się stuleciami o naszą niepodległość, bohaterów naszej historii. W kampanii ma pełną gębę patriotyzmu. Nawrocki rzuca ważnymi wydarzeniami z historii Polski. I ten oszust, kłamca w tych ramach wyciera sobie gębę Monte Cassino, Narwikiem, bitwą pod Narwikiem, bitwą pod Falaise, wyciera sobie gębę dywizją pancerną generała Maczka i korpusem generała Andersa. To jest po prostu wstrętne, bo po to wspomina o tych datach, żeby porównać się i zaliczyć do naszych bohaterów narodowych. A tą kampanię kłamstwa, oszustwa, manipulacji porównuje do najważniejszych wydarzeń historycznych i zwycięstw polskiego oręża. A człowiek, który wyłudził, a właściwie ukradł kawalerkę choremu człowiekowi, skazując go na DPS, czy też bezdomność w innym wypadku, porównuje się do generała Maczka i Andersa, do zwycięzców spod Monte Cassino. To jest, proszę Państwa, hańba i zbezczeszczenie pamięci, naszej pamięci historycznej. A tak prawdę mówiąc, ten oszust Nawrocki zostałby pognany przez żołnierzy Maczka i Andersa albo wyrokiem sądu wojskowego zostałby podstawiony pod ścianę jako rabuś i maruder. I to on wyciera sobie gębę polskimi bohaterami. Nawrocki jest jednak tylko fragmentem zdrady ojczyzny przez PiS. Kaczyński i Nawrocki liżą pewną część ciała Donaldowi Trumpowi. Chcą i amerykańskiej ingerencji w wyborów. Błagają o interwencję w wybory. Za sprawą MAGA ta zdrada Kaczyńskiego i Nawrockiego się dokonuje, bo Kaczyński donosi na własny kraj, Polaków, ojczyznę, do amerykańskich zwolenników MAGA, do jakichś tam senatorów amerykańskich i uzgodnił w 100% treść listu senatorów amerykańskich, do Komisji Europejskiej o rzekomym łamaniu przez rząd Tuska praw człowieka i demokracji. To Kaczyński w interesie Nawrockiego jest właściwym autorem tego haniebnego donosu, tej haniebnej próby podważenia w Polsce demokracji i naszych wyborów, bo to my będziemy wybierać już za kilkadziesiąt godzin prezydenta. Podpisy na tym liście senatorów amerykańskich to jedyny wkład Ameryki, a reszta to jest wynik zdrady i donosicielstwa Kaczyńskiego w interesie Nawrockiego, w interesie powrotu do władzy, złodziejstwa i represji. A MAGA także zależy na powrocie władzy do PiS. Właśnie via Nawrocki. On ma uruchomić ten proces, bo Kaczyński doskonale zdaje sobie sprawę, że Amerykanie, administracja Trumpa, jak będzie potrzeba, to przehandluje Polskę z Putinem w zamian za neutralność Rosji w konflikcie Ameryki z Chinami. I Nawrocki razem z Kaczyńskim o tym doskonale wiedzą. Ale przez kontakty z Trumpem, przez błaganie o pomoc Trumpa wystawiają siebie jako PiS i Polskę niestety całą na sprzedaż. Chcą wytargować zdradą Polski swój własny dobrobyt, kariery, władzę i będzie to władza PiSu, władza namiestników obcych mocarstw w Polsce. Czy to będzie Trump, czy Putin, zależy jedynie od tego, który Kaczyńskiemu i Nawrockiemu zrobi lepiej i więcej. Więcej da Kaczyńskiemu i Nawrockiemu. Kupczenie Polską już się zaczęło. Sądząc po rosyjskiej i amerykańskiej ingerencji w demokratyczne wybory Polaków, starania, to upodlenie Polski przez Kaczyńskiego przynosi skutek. Jedyna nadzieja, proszę Państwa, zachowania niepodległości to nasze Patriotyczne wybory, udział w głosowaniu i niedopuszczenie do tego, żeby to Nawrocki zwyciężył. Tylko tak unikniemy dalszej hańby narodowej, podeptania naszej historii. To my jesteśmy gwarantami rozwoju i bezpieczeństwa oraz silnej Polski. I dlatego ja głosuję na Trzaskowskiego, bo jestem polskim patriotą. I ludzie głosujący na wszystkich kandydatów, poza Maciakami Stanowskimi i tymi amebami, głosujący na wszystkich innych oprócz Nawrockiego, są polskimi patriotami. Dziękuję Państwu za uwagę. Pożegnam się. Robert Cheda na kanale Jana Pińskiego. Do kolejnego spotkania. Do widzenia.